To co, lecimy. Michał, siemaneczko.
Siema.
Witam Cię w Skydive Wrocław. Opowiadaj, co Cię dzisiaj do nas sprowadza. Co tutaj będziesz robił?
Skakał. <laughs>
Skakał, okej. Twój pomysł czy kogoś innego?
E, mój.
Twój pomysł, czyli bez żadnej okazji po prostu przyjechałeś, skaczesz.
Najbardziej. Tak, zawsze chciałem to zrobić i zrobię.
Świetnie. Jakieś wcześniejsze doświadczenia lotnicze?
Nie. Skakałem z stadionu Wrocław.
O, czyli to jest tam to jakiś bungee, nie? To wysokie, okej.
Tak, tak, to tylko tak.
A samolotem leciałeś kiedyś?
Mm, na pianetką nie, a samolotem pasażerskim tak.
A, ale no takim mniejszym. No, będzie trochę bardziej przytulnie.
Tak. Okej.
Adrenalinka rośnie powolutku, ale taka pozytywna.
Na pewno, no. Tak jest.
No i to jest najważniejsze. Słuchaj, to co? Jedziemy do tego naszego samolotu. Czego ja ci życzę? Dobrej zabawy, bo to jest najważniejsze. Pamiętaj o tym, baw się tym. No i do zobaczonka na czterech tysiącach.
Dzięki.
Piąteczka, dzięki. Michał, lecimy!
Can you hear the voices calling? Longing for your dirty souls, the wolves are hauling. Can you hear the
No, połowa drogi, dwa tysiące metrów, jak się podoba?
Super, zobaczymy, co będzie.
Podoba się, okej, okej, pomaj!
to push you to your limits, growing stronger, feeling better? But do you feel them? Can you hear them say?
Come in, cross the line. It's a little dark in here. Trust me, you have nothing to come in. Take the start. Follow, leave it all behind. Welcome to the other side.
Do you feel how they are dragging? Do you feel them? Can you hear them say? Do you feel how they are dragging? Can you hear them say?
Come in, cross the line. It's a little dark in here. Trust me, you have nothing to come in. Take the start. Follow, leave it all behind. Welcome to the other side. Cross the line. Seems a little dark in here. Trust me, you have nothing to come in. Take the start. Follow, leave it all behind.
Ale siano.
Welcome to the other side.
Siemaneczko! Ale żeś pokosił.
Zajebiste.
Możesz wstać?
Uuu.
Zdejmij okularki.
Weź sobie okularki do rąk.
Uuu.
No i opowiadaj.
Ale siano.
Ale siano, no.
Zajebiście.
Podobało się?
Tak.
No to wstajemy.
O.
Daj okularki.
Dziękuję. Super, naprawdę.
No i zapraszam do foteczki.
Pokaż, jak było.
Tak.
Ha, i piąteczki.
Superowo. Pio- piona, piona, piona.
<laughs> Dobra, siadła, ale jest dobrze.
Dzięki.